Hej kochani, dzisiaj mam dla Was długo, długo już zapowiadany i oczekiwany filmik na temat pędzli. Pomysł na ten filmik w zasadzie zrodził się dlatego, że parę miesięcy wstecz, bardzo, bardzo dawno temu dostałam pędzle, w zasadzie dwie sztuki od firmy Maestro, którą doskonale znacie. No i po jakimś czasie testowania, szczerze mówiąc, nie byłam jakoś nimi specjalnie zachwycona. Niespodzianka. Postanowiłam jednak dokupić sobie inne, bo stwierdziłam, że może te, które ja posiadam, są mm, jakimiś takimi czarnymi owcami. I postanowiłam dokupić sobie inne i po prostu je porównać i przetestować jakby taką, na taką szerszą skalę. Zacznijmy od tych, które ja dostałam od firmy Maestro. Przede wszystkim dostałam taki duży pędzel do pudru. I już Wam mówię, co to jest. To jest Maestro... Ha, i Wam nie powiem, bo mi się starło. Maestro sto dziesięć na pewno, ale w rozmiarze jakim? Chyba dwadzieścia cztery, ale nie jestem pewna. O, tutaj kiepsko to widać. Na pewno to jest Maestro sto dziesięć i on em, ma całe czarne włosie. Jest taki dosyć puchaty, nie jest jakiś bardzo spłaszczony. Natomiast powiem Wam, że tak, zobaczcie. Do tej pory wychodzą z niego włoski. Cały czas. Ja cały czas jak y, używam go do nakładania pudru, cały czas muszę ściągać z siebie jakieś pojedyncze włoski. Dodatkowo strasznie mi to włosie stwardniało po jakimś czasie i no ogólnie jakoś nie jestem nim szczególnie zachwycona. E, ja wiem, że większość dziewczyn inny, inny pędzel do pudru miała taki, który to włosie miał dwukolorowe, nie czarne. Natomiast yy, ja tego osobiście Wam e, nie polecam. Chciałabym go porównać do innego pędzla, który również dostałam jakiś czas temu, dawno, <laughs> dawno temu, e, z Sigmy. To jest ten pędzel, o, pokazuję Wam do góry nogami. To jest ten pędzelek. On już jest, jak widzicie, większy. Zdecydowanie większy. Nawet tutaj przekrojowo to jest Sigma. E, ja nim na początku byłam też byłam zachwycona, bo, bo dużą powierzchnię można sobie nim tutaj przypudrować. Natomiast on też teraz zaczął e, jakby twardnieć i gubić te włoski i no nie wiem, już nie jest tak <laughs> fajnie, jak było kiedyś. Wróciłam do swojego e, pędzelka z, z Pixi, do Kabukiego, który jest mięciusieńki cały czas. Ona widzicie, jest ubrudzony nawet. A tych pędzelków mam, zobaczcie, tu też ten włos się gubi. Nie, pewnie nie widać tego włoska. Ale mogę go sobie normalnie, o, wyciągnąć. Cały czas gubią włosie i strasznie, strasznie mnie to wkurza. A generalnie, jak wiadomo, pędzle do pudru nie są najtańszymi pudra, y, najtańszymi <laughs> pędzlami. E, I ciężko jest trafić na dobry, bo z tego co wiem, również dziewczyny narzekały na Inglota. No nie wiem, może ten drugi z Maestro, którego teraz numerka sobie nie mogę przypomnieć, ale sprawdzę. Ewentualnie gdzieś wam tutaj, tu, tutaj umieszczę.
Może on jest lepszy, ale ta sto dziesięć na pewno nie. I ten S S sto pięćdziesiąt to jest stara numeracja, bo teraz wiem, Sigma wprowadziła nową numerację. On na początku był fajny, ale teraz też mi jakoś tak stwardniał i jakoś, no nie mam szczęścia, jeśli chodzi o pędzle do pudru, niestety. Drugi pędzel, który dostałam od Maestro, to jest pędzel do podkładu w takim maleńkim rozmiarze. To jest seria dwieście dziesięć, rozmiar szesnaście. No i jak widzicie, on jest maleńki. Ja go Wam porównam do mojego standardowego pędzla do podkładu, tego płaskiego, który miałam w zestawie, który dostałam rok temu. No to widzicie, jest różnica w zasadzie o, o połowę. I no nie wiem, jak czymś tak małym można by sobie nakładać podkład, bo straszne smugi się porobią, no to nawet nie ma sensu. Dlatego ja go używałam do korektora. Tutaj już lepiej sobie radził pod oczami z, z rozprowadzaniem korektora, ale w dalszym ciągu no, do korektora mamy inne pędzle, które też zaraz Wam mogę pokazać, bo mam również pędzel do korektora z Maestro i to jest seria dwieście trzydzieści i ja mam go w rozmiarze, który też mi się już wytarł. Czy w ogóle nie było rozmiaru? Chyba nie było rozmiaru. Po prostu seria dwieście trzydzieści i on wygląda w ten sposób. Um, no i powiem Wam tak, no w zasadzie pędzle do korektora to nie jest nic jakoś e, strasznie takiego, na czym można się bardzo sparzyć, bo no nie wiem, no po prostu nie są takie strasznie problematyczne pędzle. Ja teraz od niedawna mam pędzelek z Hakuro. E, o, to jest H sześćdziesiąt do korektora, on jest brudny, wygląda w ten sposób i jednak mimo wszystko ten z Hakuro bardziej mi opowiada, odpowiada. Zresztą zrobię cały filmik na temat pędzli Hakuro za jakiś czas, bo troszkę mi ich ostatnio przybyło. Dlaczego bardziej mi odpowiada? Dlatego, że ten, jak widzicie, on jest tutaj taki bardziej ścięty na prosto, natomiast ten ma ten kształt taki bardziej szpiczasty i po prostu łatwiej tutaj sobie nim dotrzeć w te okolice. I zdecydowanie wolę Hakuro. Więc e, znowu <laughs> Maestro wypada na nie. E, teraz może przejdziemy do pędzli do eyelinera. Mm, powiem Wam tak, że na początku e, przy e, zakupie tego pędzla mm, kupiłam sobie również ten pędzel z Maestro, bo te teraz już od tego pędzla zaczynając, to są pędzle, które kupiłam sama, których nie dostałam. E, I kupiłam sobie e, pędzel do eyelinera Maestro, ten taki zgięty, to jest seria siedemset osiemdziesiąt. Ja mam w rozmiarze zero. No właśnie, wybrałam sobie <laughs> za mały rozmiar, bo on jest taki cieniusieńki. No i troszeczkę jest za cieniutki niestety jak dla mnie. Ale znowuż jak Wam go porównam do Sigmy, której używałam przez długi, długi czas, to jest dwieście dziewięć, S S dwieście dziewięć, to zobaczcie, jaka ona jest gruba w porównaniu z nim.
Strasznie, nie wiem ile, z pięć, sześć razy. Mm, ale i tak mimo wszystko jakoś wolałam sobie tym poradzić, dlatego że ona ten koniuszek ma taki dosyć e, szpiczasty, więc ja sobie mogłam spokojnie tutaj dotrzeć e, w kąciku oka i tutaj robić tą kres-, kreskę w miarę cienką, natomiast na zewnątrz już bardziej pogrubioną. No i od jakiegoś czasu mam też pędzelek z Inglota trzydzieści T. Również ten taki e, wygięty. I on jest taki pośredni między tymi wszystkimi trzema, ponieważ spróbuję Wam to pokazać, ponieważ nie jest aż tak gruby jak Sigma, natomiast jest zdecydowanie na pewno grubszy od tego z Maestro. I też jest, jak widzicie, zgięty pod innym kątem troszeczkę, jakby tak mniej. I on niestety mi się bardzo szybciutko tutaj rozcapirzył. To już takie włoski już nastają, nie wiem, czy w tym świetle będzie to widać, bo pracujemy przy świetle sztucznym jak zawsze. No i generalnie powiem Wam, że tak, te zgięte pędzelki w ogóle jakoś mi nie podpasowały, nie umiem się nimi posługiwać. Myślałam, że to jest kwestia tego, że ten jest taki cieniusieńki, natomiast no niestety nie i tutaj z tych wszystkich trzech do eyelinera wygrywa Sigma, pomimo że ma taki ten rozmiar duży. A już w ogóle naj, moim najbardziej <laughs> ulubionym pędzelkiem do, do eyelinera jest ten malusieńki pędzelek z Essence, który był dołączany do, um, który był dołączany do linera tego w żelu. Jest po prostu super. I teraz dwa ostatnie pędzle, które <laughs> chciałabym Wam porównać. To jest w ogóle kosmos, jak one bardzo się różnią, bo to są pędzle do rozcierania. Jak wiecie, ja zaczynałam od tego pędzla do rozcierania i przez wiele, wiele miesięcy bardzo go lubiłam, S S dwieście dwadzieścia cztery, ale zobaczcie, co się z nim stało. Po prostu miotełka. No, gdzie z tym pędzlem do rozcierania, jak on jest taki wielki? Więc e, przy okazji zakupów z Maestro e, kupiłam sobie mniejszy pędzelek. To jest e, seria czterysta dziewięćdziesiąt i rozmiar dziesięć. I on już tutaj się wpasowuje całkiem, całkiem nieźle. Zaraz Wam je porównam. <laughs> No zobaczcie. Tu nawet nie ma porównania. E, natomiast dlatego też po pewnym czasie znalazłam sobie zastosowanie. Mm, a, się przykleja szminki, do szminki. E, po prostu nakładałam sobie korektor pod oczy i też całkiem nieźle mu to szło. E, ale mimo wszystko powiem Wam, że jakbym miała wybierać, to na pewno nie <laughs> opłaca się kompletnie zamawiać tych pędzli z Sigmy. Teraz po roku czasu, e, po roku czasu ich użytkowania, ja to wiem. Mm, bardzo lubię, e, jest kilka pędzli, które lubię od nich, na przykład e, tą miniaturową wers-, wersję S S dwieście siedemnaście, ona jest po prostu fenomenalna. Jej nie zamieniłabym na nic innego.
Natomiast jeśli chodzi o zestaw, to myślę, że on jest do zastąpienia spokojnie już teraz tymi pędzlami, które są na polskim rynku, dlatego nie ma sensu zamawiać specjalnie, bawić się w zamawianie ze strony, czekanie Bóg wie ile i zastanawianie się, czy przyjdzie, czy nie przyjdzie, bo wiadomo, jak to z tymi przesyłkami nierejestrowanymi jest, więc e, moje zdanie jest takie. Mm, lepiej poszukać na polskim rynku niż zamawiać sobie na, na ich stronie, bo wiecie, że to jest, po prostu są dużo więcej fatygi nas kosztuje, a teraz się okazało, że nasze polskie firmy w niektórych przypadkach potrafią z nimi wygrać, jak chociażby w tym wypadku z tym, z tym pędzlem Maestro e, dało radę jak najbardziej. Pozostałe pędzle to już tak niekoniecznie, ale <laughs> no nie wiem, może ja po prostu nie trafiam i nie mogę się przekonać. E, moją miłością są inne pędzle, pędzle Hakuro, ale to wam, to wam opowiem o tym za jakiś czas, bo e, na pewno warto. E, tym bardziej, że mam okazję przetestować <laughs> bardzo, bardzo dużą ilość ich pędzli. Jak wiecie, ja pierwszy swój pędzel z Hakuro kupiłam pół roku temu do różu i w dalszym ciągu jestem z niego bardzo zadowolona. No ale dobra, nie rozgadujmy się na ten temat, bo to nie jest filmik o pędzlach Hakuro. E, dajcie znać, które wy pędzle, e, które pędzle z Maestro wy miałyście, bo to głównie chodzi o pędzle z Maestro, bo wiem, że niewiele osób miało okazję skorzystać z e, pędzli z Sigmy. E, tak więc dajcie mi znać, które wy pędzle z Maestro lubicie i które polecacie, bo może... E, no ja na razie jestem, <laughs> powiem wam szczerze, że zniechęcona, jeśli chodzi o pędzle Maestro i tak do końca, e, bo lubię od nich tylko jeden pędzel tak naprawdę, że mogę powiedzieć, że go lubię. Mm, tak więc cóż, dajcie znać, jakie wy pędzle lubicie, bo chciałabym się zainspirować, może znajdę coś w końcu dla siebie od nich. E, I dajcie znać, jak podobał się filmik, czy był przydatny, czy dowiedziałyście się czegoś nowego. Pod filmikiem znajdziecie link do aukcji na Allegro, na których ja kupowałam pędzle Maestro, bo wydaje mi się, że tam jest po prostu taniej i, i lepiej. E, natomiast dam Wam też adres, adres strony bezpośrednio, jeżeli bylibyście zainteresowani w jakikolwiek inny sposób kontaktem z tą firmą. E, I cóż, dziękuję Wam bardzo dzisiaj za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że oczekiwanie na ten filmik się opłacało. Do zobaczenia następnym razem. Buziaki, pa, pa, pa.